Siemaneczko, z tej strony Cameron Milion, a dziś pokażę wam, jak zrobić, <clears throat> przepraszam, e, intro w programie Camtasia Studio. Więc tak o, odpalam naszą przeglądarkę internetową na początek. Jeśli nie mamy Camtasii, to pobieram Camtasię. Jeśli mamy, to już pobieramy sobie tego tło do intra. Tak właśnie, już mam to. O, grafika. I wybieramy teraz, dajmy gradient. Zawsze bierzemy gradient. Ok, gdy już wybraliśmy, pobieramy je. No to które weźmiemy, weźmiemy to dajmy, to fajne jest. To bierzemy je, pobieramy. <clears throat> Opa, zapisz obraz jako indeks, oczywiście jest na pulpicie, jest. Odpalam nasz program Camtasia Studio. Ja już robię sobie intro w Sony Vegasie, ale nagrywam teraz z tego, ok. Wrzucamy to nasz do clip bin, ok. Mamy i dajemy teraz je tutaj. Tu dajemy jakość YouTube. Tak. Teraz sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Oj, malutkie to strasznie. No ok. Powiększymy tu. Teraz jest już w jakości YouTube'owej. Ok, to jest pięciosekundowe, my przedłużymy sobie do dziesięciu sekund. Opa, jest dziesięć sekund jest. Więc tak o. Teraz to pomniejszamy. I żeby zrobić fajne intro, znaczy jak chcemy fajne intro, to wchodzimy teraz e, w Minecraft Skin, Minecraft Skin Viewer, ok. Wchodzimy w to, wpisujemy tu, jak mamy oryginalnego Minecrafta, to jest mój skin. No i bierzemy, dajmy, wycinamy obraz. Ja wam zaraz to pokażę. Dajmy, ustawimy go tak o. Opa. Jakby chciał skoczyć. Ej no. No okej, tak o może być. Opa i zapisz obraz jako. No i zapisujemy na pulpicie, dajmy Cameron, tak jak jest mój nick. Ok, jest, jest. Wrzucamy go teraz do naszej Camtasii, czyli do, znowu do clip bin, ok, tutaj. I teraz dodajemy track dwa. Teraz wrzucam to w odpowiednim momencie. Ja daję to, Boże, daję go mniej więcej tutaj. Opa, i to teraz będzie wyglądało tak. Tylko teraz to pomniejszyć.
I można teraz dodać efekty. Gdzie to się dodawało efekty? Oj Boże. Hmm. Nie, to nie to. O, jest tutaj. Mamy to. I teraz dodajemy pomniejsze efekty, czyli ym, dajemy tak, dajemy, dajemy kawałek dalej. Tak o, teraz kawałek obracamy, przesuwamy. Potem dodajemy znowu callout. Przesuwamy, dajemy dalej. Znowu potem dajemy. Opa, przesuwamy, tak o. Potem znowu przesuwamy, dajemy. I tak kilka razy, żeby to fajnie wyglądało. Boże, tak o, opa. Opa. Jeszcze tak kilka razy zrobimy. I będzie w sumie gotowe. Tak o, i obrócimy już tak o. I ostatni powinno już być tak o i tak o, ok. I teraz wam to pokażę, jak to wyszło. Więc tak o, leci, a potem nam się tak przewija. No. W sumie to może tak być. Teraz by się przydało te intro może jeszcze przyspieszyć, ale nie. Na początku dodamy muzykę. Więc oj, nie przesuwamy tego. Oj, okej, może to tak być. Dajemy kolejny track, otwieramy clip bin znowu. Ja tu mam muzyka. Tak, muzyka do intro. Ok. Znowu wrzucam to do naszej Camtasii. Ok. I wklejamy to od samego początku. I to powinno wyglądać tak. I teraz dodamy tu jeszcze napisy nasze. Więc aby dodać napisy, robimy tak. Możemy to zrobić jak kto chce. Ja na przykład zrobię to, dajmy. Nie ma tutaj żadnych fajnych, więc ja tu zresztą chyba wam pokażę na CoolTexcie, więc tak. Dajemy, dajemy. Otwieramy naszą przeglądarkę, wchodzimy w CoolText. O. I logo graphics to jest. Ja wam do wszystkiego podam linki. Ja zawsze biorę skate, więc biorę skate. Tutaj tylko.
Dobra, niech się otworzy, to przepraszam, ale trochę internet mi muli, przepraszam też za te reklamy i to wszystko, ale okej, no to tak. Bierzemy i teraz piszemy, co chcemy. No ja daję na przykład Cameron M L, Boże, przepraszam za te reklamy, przedstawia, to, to, to. I te kropeczki zmniejszamy do pięćdziesięciu, a nie powiększamy. I tu dajemy Enter, tak o. O. Taką może to być. I teraz zmieniam kolorki. Ja zazwyczaj daję sobie czerwony jakiś jasny. Taki fajny. I daję też sobie w drugim kolorku zawsze zielony albo żółty. Tym razem damy zielony. Ok, to wygląda tak o. Potem dajemy create logo. Logo nam się tworzy tutaj. Ale to ja właśnie zapomniałem wypowiedzieć, że to jest intro dla początkujących. Ok, no to teraz zapisz obraz jako. No i to jest CoolText. Ok. Mamy to na pulpicie już. Jest. Wrzucamy to teraz znowu do naszej Camtasii. Przesuwamy, znaczy, przepraszam, dodajemy teraz nowy track znowu. I dodajemy teraz tutaj ten napis. Nie wiem, czy chcecie od początku, czy nie. Ja tam sobie to dam nie od początku, tak idealnie. I dam sobie to. Boże, przepraszam was bardzo, zaraz po krótkim cięciu wam pokażę. Po prostu mały crash mi się zrobił Camtasii. Raz, dwa, trzy. Ok, już po tym cięciu już to wszystko cofnęliśmy. I taką. No właśnie, tą muzykę musimy najpierw przyciągnąć do dziesięciu sekund, czyli do końca, tak jak tu jest. Boże, co się dzieje? Dobra, ta muzyka jest tylko na osiem sekund, więc ok, niech będzie już na te osiem sekund. Tu damy to taką. Oj, przepraszam was, nie chciałem taką. Dobra, lecimy. O, tu jest Cameron M L przedstawia, niech będzie. I damy to najlepiej w kącie tutaj. Taką. No i teraz mamy już to tutaj. I mamy to tu i najlepiej dodać Visual Properties znowu i znowu tak porobić, że o, przesuwamy kawałek. O, i to będą takie jakby ruszające się napisy. O, o, i tak robimy jeszcze przez jakiś czas. I to będzie w sumie no, bardzo fajnie wyglądało. Przepraszam was bardzo, źle przycisnąłem. Opa. I zaraz zresztą zobaczcie, teraz przesuniemy tak więcej, żeby to jakoś efektownie wyglądało. I zaraz wam przedstawię całe gotowe intro.
No i okej, jest już gotowe. To przesuniemy do dziesięciu sekund i tak o, to będzie wyglądało nam tak. No. No i w sumie można powiedzieć, że nasze intro już jest gotowe. No i okej, więc jak intro już jest gotowe, dajemy tylko file, produce and share i najlepiej dawać w jakości up to, no, w M P cztery i tak o, to będzie w jakości H D. Intro nowe ja tu dałem, żeby się nazywało, to nam się teraz będzie przetwarzało szybko. Przepraszam, teraz mi zlaguje trochę. Ok, no i to nam się teraz przetworzy. I co nam powstało? Zakończ. Ok. I tutaj na internecie teraz nam się otworzy to. Mamy. Dobra. To już w sumie mamy na komputerze. Nie. Ok, ja mam to teraz zapisane w pliki Patryka, czyli w moich plikach. Intro nowe to będzie w folderze. Tutaj jest to. Otwieramy. I to jest właśnie to. W M P cztery. Otwieramy to i co mamy? I to jest właśnie oto nasze nowe intro. Ok, no to tyle z tego poradnika. Mam nadzieję, że poradnik Wam się przydał. Ok, no to proszę bardzo, będę nagrywał poradnik, jeśli będziecie chcieli. Dobra, do następnego odcinka. Do widzenia.
I wear your granddad's clothes. I look incredible. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I wear your granddad's clothes. I look incredible.